Nie, moim zdaniem nie.
Za wcześnie, tak?
Za wcześnie, tak.
Do szkoły.
Nie powinny, niech pan mówi zdecydowanie, że nie.
Ja sądzę osobiście, że nie.
Ja też.
Dlaczego?
6 lat myślę, że to jest jeszcze wiek, w którym powinny się bawić.
Za wcześnie.
W domu, w przedszkolu?
Mogą nawet w przedszkolu, ale bawić, a nie uczyć.
Z rówieśnikami, a nie uczyć się.
A w krajach Europy Zachodniej już chodzą od 6 lat.
Tylko że w krajach Europy Zachodniej inaczej wygląda edukacja.
Inny poziom.
U nas jest inny poziom, za dużo się od naszych dzieci wymaga, tak przynajmniej mi się wydaje.
Myślę, że ten rok różnicy, czy to tak dużo robi? Nie wiem, myślę, że powinniśmy zostać przy tym, przy czym jesteśmy. Tak jest dobrze.
W zależności od tego, jak dziecko się rozwija. Nie określałabym wieku, nie trzymałabym się tego sztywno.
Dawać, tak?
Raczej rodzice, moim zdaniem, no i psycholog. Uważam, że również miałby tutaj coś do powiedzenia.
Co?
Jeżeli dziecko jest wybitnie zdolne, to jestem za. A jeżeli jest przeciętne, to raczej proszę mu nie odbierać dzieciństwa.